Sprawować ten urząd.
Nie jako, ja uważam, że prezydent jest od e, pewnej opowieści o Polsce. To jest tak, że prezydent powinien mieć wizję Polski.
No tak, ale potem są, przychodzą konkretne ustawy i jest decyzja. Podpiszę, nie podpiszę. Na przykład dzisiaj wiemy, że będą ustawy dotyczące reformowania sądów. Prezydent przyszły będzie musiał się z tym zmierzyć. Czy podpisać, czy nie podpisać. Chodzi o to, żeby uzdrowić wymiar sprawiedliwości. Tak mówi minister Bodnar. Z tysiąc siedemset sędziów nowych, którzy, którzy zostali powołani od dwa tysiące osiemnastego roku i to jest okej, machniemy ręką, chociaż powołała ich tam ta krajowa, ta krajowa rada, której sądownictwa, której nie uznają, oni dalej będą mogli sądzić, ale na przykład Sąd Najwyższy, Izba Karna, Izba Odpowiedzialności, przepraszam, Izba Kontroli Nadzwyczajnej, Izba Odpowiedzialności Zawodowej, wynocha, nie ma tam nikogo, wszyscy neosędziowie tak zwani z Sądu Najwyższego won, mówiąc krótko. Czy pan by taką ustawę podpisał?
No to zbyt ogólnikowo mi pan to opisał, bo
No bo